Cześć, z tej strony Adrian Pusher, Fujitsu Shop kropka P L. Rodzina Lifebooków serii E, znanej z doskonałego balansu ceny i funkcjonalności, powiększa się o nowy model Fujitsu Lifebooka E pięćdziesiąt cztery jedenaście. Solidna obudowa to pierwsze, co zwraca na siebie uwagę. Elegancka czerń z charakterystycznym dla Fujitsu czerwonym akcentem dobrze wpasują się w nowoczesną przestrzeń biurową. Użytkownicy docenią przyjemną fakturę obudowy oraz obszaru pod nadgarstkami. Cienka i lekka obudowa sprawdzi się w pracy mobilnej. Nowy Lifebook to i nowe komponenty. Jeszcze szybsze procesory jedenastej generacji Intela, tym razem w parze z wydajnymi układami graficznymi IrisXe, pozwolą na jeszcze więcej w dziedzinie multimediów. Nawet do sześćdziesięciu czterech gigabajtów szybkiej pamięci RAM D D R cztery, ultraszybkie dyski N V M E o pojemności do jednego terabajta, a za wyświetlanie obrazu odpowiadają wysokiej jakości matryce I P S Full H D, również z opcjonalnym dotykiem. Wysoką jakość spotkań online zapewniają dwa mikrofony pojemnościowe i kamerka H D z fizyczną zasłoną prywatności i Windows Hello. Łączność bezprzewodową zapewnia Wi-Fi sześć z Bluetoothem pięć jeden i opcjonalnym L T E z G P S-em. Ponadto obudowa jest bogata w złącza, takie jak czytnik kart S D, Audio Combo, dwa razy U S B trzy dwa, H D M I, Ethernet, V G A i ultraszybki Thunderbolt cztery z opcją ładowania i wyświetlania obrazu. Złącze to pozwoli również na szybkie podłączenie nowoczesnej stacji dokującej. Nowy Lifebook E pięćdziesiąt cztery jedenaście obsługuje również wciąż popularne, tradycyjne stacje dokujące. Od spodu mamy łatwy dostęp do podzespołów, umożliwiając szybką rozbudowę pamięci czy przestrzeni dyskowej, ale także wymianę baterii. Lifebook E pięćdziesiąt cztery jedenaście nie zna kompromisów w dziedzinie bezpieczeństwa. Możemy skorzystać tu z flagowego Palm Secure, ale i czytnika linii papilarnych, Smart Card, Windows Hello, szyfrowania danych, Erase Disk, T P M dwa zero czy już wspomnianej zasłony kamerki. Całość pracuje pod kontrolą Windowsa dziesięć Pro z opcją darmowego upgrade'u do Windowsa jedenaście. Z Fujitsu Lifebookiem E pięćdziesiąt cztery jedenaście pracuje się bardzo komfortowo. Ekran o wysokiej jasności sprawdza się w każdych warunkach. Lekka obudowa z wygodną klawiaturą, przyjemnym w dotyku touchpadem i dużą ilością miejsca pozwalają dłoniom na ergonomiczną pracę.
Chłodzenie jest bardzo ciche i zapewnia niską temperaturę pracy. Prócz wysokiej wydajności i długiej pracy na baterii, na największe uznanie zasługuje ogrom pełnowymiarowych złączy, niewystępujący w notebookach tej klasy. Dlatego trudno nie zgodzić się ze stwierdzeniem, że tak jak cała rodzina Lifebooków serii E, model E pięćdziesiąt cztery jedenaście jest świetnie zbalansowanym produktem w budżetowym wydaniu. Jeżeli zainteresował Cię Lifebook E pięćdziesiąt cztery jedenaście, to zapraszamy do naszego sklepu na w w w kropka fujitsu shop kropka p l, gdzie znajdziesz ten, jak i wiele innych modeli laptopów Fujitsu. Tu możesz skonsultować się z naszymi handlowcami, którzy pomogą w wyborze sprzętu dla Twoich potrzeb. Jeżeli także lubisz nasze materiały i chcesz być na bieżąco, to zachęcamy do subskrypcji naszego kanału lub odwiedzenia nas na Facebooku i Instagramie. Dziękuję i do usłyszenia!